Siemano familia! Dzisiaj poznacie Marka. To zapalony koszykarz grający aktualnie w amatorskiej lidze trzydzieści sześć plus w Portland. Na co dzień mega pozytywny jegomość. Celem naszej współpracy było przede wszystkim zapewnić żywotność kolanom Marka, a przy okazji poprawić trochę siłę, dynamikę i motorykę. Z racji jego mocno wypełnionego kalendarza trenowaliśmy systematycznie raz w tygodniu. Priorytetem dla nas była tylna taśma, wzmocnić oraz bardziej zaangażować grupę kulszowo-goleniową i poślad. Dodatkowo uczyliśmy się lądować i skakać z wykorzystaniem tyłu, tak by odciążyć zajechane kolana. W tym etapie budowaliśmy solidny core, a z pomocą przyszły nam martwe, szczególnie Rumuny, a poza tym good morning, spacery farmera i różnego rodzaju rotacje i antyrotacje. Następnie przeszliśmy na coraz większe ciężary, by budować ogólną siłę. Królował nam znowu martwy ciąg, gdzie doszliśmy do stówki na kiju. Powoli zaczęły pojawiać się elementy mocy na ketlach, na przykład swingi, kliny i snatche. Wreszcie przyszła pora na klawę zabawy. Sprinty, skoki, eurostepy i inne przyjemne bajery. Było ich trochę na każdym treningu, ale dopiero w końcowej fazie zaczęły stanowić główny element. Przez cały czas trwania współpracy pracowaliśmy nad obroną i szybką zmianą kierunku, a także nad pojemnością i regeneracją systemu glikolitycznego. W efekcie po pół roku treningów Marek zrzucił parę kilo, za co brawa należą się wyłącznie jemu, ale również stał się bardziej zwrotny, dynamiczny, silniejszy oraz miał lepszą kondycję na boisku. Zostawiam Was z Markiem i zacnym kawałkiem. Jeśli chciałbyś zadbać o swoje kolana, poprawić to i owo w swojej grze, a przy okazji dobrze się bawić, to doskonale wiesz, gdzie mnie szukać.